Pierwszy kontakt Rzymian z Bałkanami nastąpił właśnie z tymi zachodnimi grupami, plemionami epirockimi. Cyceron używa słowa Grecia jako ogólnej przestrzeni kulturowej, a nie jako określonego etnosu. Mówi on, że Grecy są licznymi ludami, mają różne prawa, dialekty i tradycje, lecz Rzymianie nazywają ich Greci. To wyraźnie pokazuje, że Rzymianie postrzegają Greka jako kategorię kulturową. Strabon dokonuje rozróżnienia. Hellenowie oznaczają kategorię kulturowo-literacką. Grajkowie to starożytni mieszkańcy okolic Dodony. Grecia to termin używany przez Rzymian. Strabon mówi wprost, że Rzymianie przejęli nazwę Greci od plemion zachodnich, a nie od Ateńczyków czy Jonów.